Dzień dobry, witam naszych odbiorców. Witam. Dzisiaj, jak pewnie już część z Państwa się domyśla, gościmy w Maćkowej Chacie, u nas tutaj w sercu Janowca, przy rynku. Ta stylizacja już jest pewnie w większości z Państwa dobrze, dobrze znana. Także serdecznie tutaj miło nam gościć w tych Waszych progach. No i witam. <laughs> Na początku chciałbym się dowiedzieć, bo pewnie wiele osób sobie zadaje pytanie, skąd w ogóle nazwa Maćkowa Chata? Jak to się zaczęło?
Maćkowa Chata to historia już prawie 20-letnia.
Szmat czasu.
Szmat czasu, całkiem, całkiem spory kawałek czasu w Janowcu nam już tutaj trochę się zadomowiliśmy. Zaczęło się od malutkiej kawiarni, znaczy się malutkiej, no takiej jak teraz, tak jak teraz wygląda restauracja, ale no miała to być mała kawiarnia.
Tu w Janowcu.
Tu w Janowcu, w tym miejscu trzy rodziny się spotkały, postanowiły, że zrobią sobie kawiarnię.
I jak się mówi Maćkowa Chata, to od razu wiadomo, że to jest Janowiec. Pomysł na nazwę?
Pomysł na nazwę, bo ten budynek był prezentem na imieniny dla męża jednej z...
Skąd? Ładny prezent. <laughs>
Tak. No i jako że Maciek miał na imię, no to chata Maćka, Maćkowa Chata, no i to tak się tutaj ta nazwa.
Tak się przyjęło, tak zostało.
Tak jest. No i od 20 lat jesteśmy sobie w Maćkowej Chacie.
Jasne. Niesamowitym na pewno też atutem, oprócz tej smacznej kuchni, jest wystrój, który jak tu się rozglądam, jest pełen zdjęć z Janowca, obrazów. Skąd pomysł na taką aranżację?
Tak jak nasza karta, no chcieliśmy, żeby tutaj było jak w domu.
I wiązało się z Janowcem.
Wiązało się z Janowcem, jako że jesteśmy w sercu Janowca, żyjemy tutaj, mieszkamy tutaj, no to gdzie szukać indziej inspiracji, jak nie tutaj.
Oczywiście.
Janowiec jest pełny niesamowitych historii, niesamowitych smaków, no i grzech tego nie wykorzystać.
To prawda.
No i tutaj te zdjęcia, które wiszą na ścianach, to są wszystkie zdjęcia z Janowca, część nam przynosili goście, część to są zdjęcia nasze rodzinne, tak samo jak w menu, tak samo tutaj. No i chcieliśmy, żeby ta rodzinność była jak najbardziej tutaj wszędzie z nami.
I to widać na każdym kroku właśnie.
Tak.
Czy w menu te inspiracje kulinarne lokalne też znajdziemy?
No jak najbardziej. Oprócz tego, że to jest kuchnia domowa, taka klasyczna, typowa domowa kuchnia, no bo po co szukać czegoś innego, jeżeli to jest najlepsze, smaki jak u babci i u mamy.
I słusznie.
Ale też właśnie zajrzeliśmy trochę głębiej i Koło Gospodyń Wiejskich z Janowic przekazało nam przepis na zawijoki janowickie. Jest to produkt wpisany na listę produktów regionalnych prowadzoną przez Ministra Rozwoju Wsi. Mamy kluski janowieckie, to też takie typowo danie babcine, czyli kluski z sosem z podgrzybków.
Kto nie próbował, zachęcamy. <laughs>
Zapraszamy.
No i szukamy gdzieś tam głębi i patrzymy, co tutaj jest lokalnie, tak.
Inspiracji.
Szukamy, co jest lokalnie, co jest blisko nas i wykorzystujemy naszych rolników, wykorzystujemy nasze plantacje, na przykład szparagów, które mamy całkiem niedaleko. No i z tych produktów zawsze coś tam próbujemy sobie.
Czyli bazujecie na lokalnych produktach.
No, staramy się jak najbardziej wykorzystać, bo co nasze, to najlepsze, więc...
Świetnie. Najlepsze, oczywiście, że tak.
No i staramy się wspierać naszych, no tutaj właśnie naszych rolników, tak samo jak te obrazy, które wiszą, to też są tutaj od osób związanych z Janowcem, mieszkających, tak jest, mieszkających w Janowcu, no bo to jest najlepsze, co mamy, więc no możemy się tym chwalić.
Od lokalnych artystów. Tym trzeba się reklamować, tym trzeba się chwalić. Oczywiście, że tak. Dobrze zdaję sobie sprawę też z tego, że no, renoma wasza wykracza znacznie, znacznie poza Janowiec. Jakieś osiągnięcia, jakieś sukcesy, odznaczenia, którymi się możecie pochwalić?
No, przez te 20 lat się nazbierało tego całkiem sporo.
No,
Naszym największym osiągnięciem jest Perła Lubelszczyzny, czyli nagroda dla najlepszego dania regionalnego, czyli te kluski janowieckie. Zdobyliśmy ją w 2012 roku. Także wygrać, znaczne osiągnięcie, wygrać chyba z 50 przepisami, które były zgłoszone, tak.
znaczne osiągnięcie, tak. Duża konkurencja.
Bardzo duża konkurencja i w sumie się tego nie spodziewaliśmy. Także fantastyczne. Dostaliśmy, choć w sumie nagrody dla nas nie są ważne. Dla nas najważniejsze jest to, co mówią o nas goście, to, że do nas wracają. To jest dla nas najważniejsze.
A mówią dobrze. <laughs>
A mówią dobrze, przekazują to w świat dalej, także to jest najfajniejsze. Z roku na rok mamy coraz więcej gości i to najbardziej cieszy.
Rozumiem, że nie zamierzacie jakoś tego rozszerzać, zmieniać, bo to jest już utarte, to jest dobre, chociaż czasami brakuje miejsca. Widać, nawet ja sam czasami próbuję tu się dostać, ciężko się przebić przez falę gości.
Ciężko, ale no jeżeli to rozszerzymy, jeżeli zrobimy tutaj wielką restaurację, to to straci klimat. A tak naprawdę my też się cieszymy z tego, że znamy naszych gości, że rozmawiamy z nimi, znamy ich rodziny, znamy ich historię i jeżeli to rozszerzymy, to bardziej zajmiemy się tylko tym, żeby jak najwięcej gości obsłużyć, a nie tym, żeby ich tutaj ugościć po prostu.
Duszę straci tą swoją.
To jest najważniejsze.
Ucieczka w komercję dużo by zmieniła. Na gorsze.
Tak, no my tak uważamy i nam jest dobrze.
Tak.
W takim małym, swojskim klimacie jest nam dobrze.
<laughs> Idealnie. Chciałbym jeszcze zapytać, jak ewentualnie można byłoby jeszcze coś z waszej strony przekazać tym gościom, tym osobom, jeśli tacy jeszcze są mieszkańcy gminy Janowiec, którzy nie zdają sobie sprawy, że mamy taką perełkę tutaj zaraz w sercu Janowca, jak ich zachęcić, zaprosić? Co jeszcze takie od was z serca, jakieś płynące zaproszenie?
Po prostu czekamy. Przychodźcie, rozmawiajcie, zapraszamy.
Będzie jak w domu. <laughs>
<laughs> Będzie jak w domu, dokładnie. Ugościmy Was tak, jak potrafimy najlepiej.
I to jest siła właśnie takich miejsc, to jest siła takich ludzi, takich wspaniałych właśnie osób nam w Janowcu jak najwięcej potrzeba, więc serdecznie, więc gorąco trzymamy za was kciuki i dopingujemy.
Z samych sukcesów życzę i jeszcze wielu, wielu innych podobnych nagród, jak ta perła nasza Lubelszczyzny.
<laughs> No tak, dziękujemy, mamy nadzieję, zobaczymy. Także, no ale kilka fajnych wyróżnień udało się zdobyć. Dla nas też jest super wyróżnieniem, bo też byliśmy w telewizji, w Kuchni Plus, a ostatnio jeszcze w Dzień Dobry TVN mieliśmy okazję się tutaj promować. Co prawda nie byli u nas gośćmi, bo to było w czasie pandemii, opowiadaliśmy o czasach pandemii, restauracjach w czasie pandemii, no ale i tak to jest super wyróżnienie, bo na tyle knajp, które jest w Polsce, zostaliśmy wybrani my i jeszcze jedna knajpa z Warszawy, także naprawdę dla nas super wyróżnienie, że w ogóle się do nas zgłosili.
Byli gośćmi u was? Aha. Mhm. Na pewno. Świetnie. Czy jeszcze jakieś nagrody, jakieś wyróżnienia, o których warto wspomnieć?
Na przykład Waldemar Sulisz, czyli krytyk tutaj kulinarny lubelski, co roku nazywa nas najlepszą knajpą Lubelszczyzny.
Kulinarne.
Praktycznie co roku, no bo nie co roku robi ten ranking, ale zwykle jesteśmy w pierwszej dziesiątce. Mamy, nie wiem, co my tam mamy jeszcze. <laughs> No właśnie, tutaj muszę sobie przypomnieć, tak.
Coś ze ściany. <laughs> Wytniemy, nie przejmuj się. Dobrze, to może przeskoczę od razu na inny temat. Bardzo mnie ciekawi też jakichś takich sławnych gości. Czy
Cały zespół WW, Maciek Maleńczuk, Ula Dudziak, cały zespół Raz, Dwa, Trzy, który ostatnio miał być na zamku. Maciek Szczęsny bardzo często do nas przyjeżdża, Martyna Wojciechowska, Radzimir Dębski. No tych nazwisk jest po prostu niekończąca się lista.
Multum. Bo to też jest taki magnes dla odwiedzających, że o, ja tu jestem, a był ktoś z takich jeszcze nazwisk powszechnie znanych.
Tak. Ale to właśnie okazało się, że na przykład pan Radzimir Dębski był u nas, bo jego kolega tutaj był i polecił.
Polecił.
Bardzo często przyjeżdżał do nas Romek Lipko i zapraszał swoich gości, których zapraszał do Kazimierza, do swojego domu. No to przyjeżdżał do nas z rodziną, ze swoimi znajomymi. Także naprawdę tych nazwisk jest bardzo długo.
Tych osobowości przewinęło się tutaj u was.
Tak, tak.
Świetnie. To jest bardzo miło było nam gościć w tak klimatycznym i w tak ciepłym miejscu, w tak rodzinnym miejscu, z tak wspaniałą obsługą do tego.
Dziękujemy.
Zapraszamy wszystkich naszych odbiorców serdecznie. Spróbujcie tych domowych posiłków, sprawdźcie, jak z tą rodzinną atmosferą faktycznie jest. Na pewno wrócicie tutaj nieraz, jeśli spróbujecie tego. Serdecznie zapraszamy w imieniu Maćkowej Chaty. Bardzo było miło gościć i dziękuję za wywiad.
Dziękujemy. Dziękujemy za odwiedziny i zapraszamy w nasze malutkie progi.
Zapraszamy.
<laughs>